Witam Was. Dzisiaj zajmiemy się odpowiedzią na pytanie, jak siać onętki na rozsadę i kiedy tak naprawdę je siać. Onętki na rozsadę możemy siać w kwietniu i w marcu. Z tym tylko, że trzeba pamiętać, że jeżeli je w marcu wysiejemy na rozsadę, to trzeba więcej czasu poświęcić na to, żeby je przepikowywać, że mogą się wyciągnąć. Odpowiedni moment na siew onętek, czyli kosmosów na rozsadę jest marzec, kwiecień. Co ja teraz robię? Teraz rozdrabniam ziemię do siewu, spulchniam, napowietrzam ją trochę. Onętki będą kiełkować około, najkrótszy okres to jest tydzień, 2 tygodnie do 3 tygodni. Zdolność kiełkowania mają dosyć słabą, bo połowa może nie wykiełkować, także można spokojnie zasiać więcej. Do czego siać na rozsadę onętki? Do pojemników, takich po owocach, warzywach lub do większych doniczek sadzonkowych. Ja nie mogłam znaleźć swoich P9, ale tutaj mam o różnej wielkości doniczki. Dobrze, żeby były większe, ponieważ tych już nie będziemy przesadzać. Jakie one są wysokie, napiszę Wam tu. Jeżeli chodzi o pojemniki plastikowe, przezroczyste, to możecie tej ziemi nasypać nie do końca pojemnika, na przykład dotąd, dlatego że jest to pojemnik przezroczysty i nie będzie zacieniać roślinkę, malutką siewkę, która będzie potrzebowała światła. A nawet możemy powiedzieć, że ten rant będzie podpierał młodziutkie siewki. Ten pojemnik raczej bym nie użyła, chyba żebym nie miała żadnego innego, a bardzo by mi zależało na tym, żeby to wysiać teraz, ponieważ on jest dużo niższy i bardzo szybko będzie wymagał pikowania. A tutaj jest już tak bardziej bezpiecznie. Co jeszcze możemy zrobić? Póki nasionka nie wzejdą, możemy zrobić z tego taką małą szklarenkę, bo nasionka co potrzebują? Odpowiedniej temperatury i wilgoci. A potem, jak już wzejdą, odkrywamy, żeby nie zapleśniały. Możemy od czasu do czasu je przykrywać, gdy będziemy przykładowo powoli je potem hartować, okno otwierać i tak dalej. Te pojemniki sadzonkowe mogę również użyć w ten sposób, że stworzę sobie małą szklarenkę, no taka prowizorka troszeczkę, żeby szybciej wykiełkowały. Już po wykiełkowaniu po prostu ściągnąć tą pokrywkę. Ja będę używać swoich nasion z ogródka.
Jeżeli wysiewacie onętki, czyli kosmosy po raz pierwszy i nie wiecie, jak one wyglądają, bo jeżeli ja Wam pokażę tylko nasiona zebrane koszyczki, no to nic Wam to nie da, to tu albo tu wstawię Wam zdjęcia opakowań po nasionach kupionych w sklepie ogrodniczym albo w markecie. Dodatkowo są to nasiona kupione w Niemczech, także będziecie wiedzieli, jaka to nazwa poprawna jest tych kwiatów. Dobrze, zaczynamy. A więc to jest sposób numer 1. Biorę sobie większy pojemnik z pulchnioną ziemią, sypuję. Zostawiam sobie właśnie ten rant, nie dosypuję do końca, ponieważ pojemnik jest przezroczysty. Porządnie ubijam. Nie za bardzo, ale tak, żeby nasionko za głęboko nie poleciało. Mamy to. I sieję. Sieję ich dosyć dużo, ponieważ zdolność kiełkowania onętek jest umiarkowana, wręcz 50 na 50% zejdzie. Tak. Na głębokość pół centymetra, centymetr, nie głębiej. Tu na górze powinnam jeszcze spryskać wodą, ale tego nie zrobię teraz, zrobię potem, bo nie mogłam znaleźć swojego spryskiwacza. O, i tak podstawka do tego, czyli włożyć to w jakąś podstawkę. Może to być zwykła pokrywka od plastikowego pojemnika. Następnie, jak jeszcze możemy zasiać onętki? Duże onętki możemy zasiać na rozsadę w duże pojemniki. Do pełna to będziemy musiały albo najlepiej jedną najlepszą zostawić. Teraz podlewamy, a resztę usunąć. Jeżeli mi się zasieje więcej, to nie szkodzi. Będę miała z czego wybierać. I właśnie w ten sposób Rozdrabniam sobie w rękach ziemię, żeby po prostu jakaś grudka nie była ciężarem dla nasionka. No tutaj już rzuciłam grudkę. I tak właśnie do pół centymetra, do centymetra. I przydałoby się jeszcze po wierzchu spryskać, co oczywiście potem nie omieszkam zrobić. I tutaj druga wersja gotowa. Jeżeli nie będziemy tego pikować, to będziemy musieli nawozić. Siewki, gdy uzyskają właściwe liście, czyli te trzecie, czwarte co najmniej, jeżeli będziemy chcieli przepikowywać, to czekamy, aż pojawią się liście właściwe, czyli najpierw pojawiają się liścienie, pierwsze i drugie, pierwsze dwa liście, a potem kolejne to są liście właściwe i wtedy, jeżeli roślinka już jest wyciągnięta, ją pikujemy. Tutaj zalecałabym, jeżeli zostawicie najlepszą roślinkę albo sobie przepikujecie i chcielibyście zostawić ją tu, w tej ziemi, do drugiej połowy maja. Ja bym polecała do czerwca, ponieważ teraz zimna Zośka pojawia się dosyć późno, nawet 1 czerwca ostatnio była. To polecam, jak już się pojawią te liście właściwe, nawozić na początku nawozem naturalnym, ale rozcieńczać dużo rzadszy robić roztwór niż jest zapisany. Żeby po prostu to było delikatniejsze, ale żeby ta ziemia miała więcej wartości, jeżeli roślinka będzie już starsza. Na koniec podpisujemy, piszemy dzisiejszą datę, piszemy nazwę kwiatka i wsadzamy i czekamy. I będziemy miały miesiąc na to, żeby roślinka trochę podrosła. I na początku czerwca, jeżeli komuś się nie będzie się mógł już doczekać, to może je do gruntu już posadzić po 15 maja, ale wtedy będzie ryzyko przymrozków. Sadzimy do gruntu. Ziemia nie może być za urodzajna, nie może być za bogata w obornik. Najlepiej piaszczysto-gliniasta, lekko kwaśna. Życzę powodzenia, czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się. Pa!